Właśnie skończyliśmy nasze zajęcia aktywnej mamy. Dzisiaj na zajęciach po raz kolejny moją ćwiczącą była Gosia. Gosia, chciałam, żebyś wszystkim powiedziała, w którym tygodniu ciąży jesteś.
Ja jestem w czterdziestym pierwszym tygodniu. Aktualnie dzisiaj mam y, y, dzień porodu. I tak przyszłam sobie poćwiczyć, może to mi przyspieszy, żeby synka mieć wcześniej na świecie.
Przyszłaś po co na zajęcia?
Takie ćwiczenia mi się wydaje, że są takie roz... mnie to rozluźnia po prostu. Ja sobie lubię poćwiczyć.
Super. Czujesz się lepiej po takich zajęciach?
Czuję się lepiej. Osobiście jak sobie poćwiczę, to taka się czuję bardziej rozluźniona taka.
Mhm.
Tak mi jest wygodnie.
Ja się cieszę, bo nasza grupa super się rozrasta, jest nas coraz więcej, zarówno dziewczyn, które są w pierwszym, które do pierwsze, będą miały pierwsze dziecko, jak i tych wieloródek, dlatego Gosia jest rewelacyjnym przykładem, że kobieta, która ma termin porodu, nie siedzi w domu i nie czeka, aż po prostu dziecko samo się urodzi, tylko przychodzi i aktywnie pomaga.
No. Tak jest.
Gosia, ja Ci bardzo dziękuję i życzę powodzenia, żeby Kacperek jak najszybciej, może nawet dzisiaj pojawił się na świecie.
Ja też dziękuję bardzo. No, dziękuję bardzo też i polecam wszystkim.
Do zobaczenia.